Cześć, tu Janek. Postanowiłem dzisiaj zagrać w Russian Army Next Gen. Można to zagrać na stronie www.gamevial.com. Jakbyście spróbowali mnie znaleźć, mój nick to Sniper12. No, zaraz zacznę. Zawsze wybieram jakiś serwer, na którym brakuje jednej osoby. Teraz właśnie sekundę temu mi ktoś jakiś dwójkę zajął. Czekam, aż się zwolni. O! Jedynka! Wbijam. Dobra, jestem. Czekajcie, może jednak włączę full screena. O. Dobra, jest spoko. Zajęli już. Czekajcie, tam jakaś reklama się pojawi. Kurde, kiedy to się wreszcie włączy? Przepraszam, to mój młodszy brat gra w grę Dragon City. Proszę przesiąść. I przez cały czas prawdopodobnie będą towarzyszyć jego odgłosy. O, jest. Jeszcze piłem. No, jeden na koncie. Ach, sam się... Kurde, sam się zdjął. Czekajcie, chciałem zmienić broń. Aha, sterowanie. Steruję się normalnie wsadem. A jeśli chodzi o strzelanie, lewym przyciskiem myszy. Celuje się shiftem, to jest bardzo przydatne do snajperki. A no. I ogólnie, tak jak ten gościu, no polega na tym, że w prawym górnym rogu ma się punkt, na górze punkty życia, na dole ten wynik. O, właśnie jakiegoś zdjąłem. W lewym dolnym rogu jest czat. Kurczę, zabili mnie. Tak, kiedy ktoś was zabije, To macie trzy opcje do wyboru. Na samej górze disconnect, czyli wyjść z serwera. I disconnect, submit, ogłoś swój wynik, no, a i replay. Tak, jeśli chodzi o submit, to polega on na tym, że możesz swój wynik ogólnie porównać do wyników innych i zobaczyć, czy jesteś raczej dobry, czy słaby. Ja jestem 30 na liście wszystkich graczy. Lepszy ode mnie okazał się mój jeden kolega do szkoły, nazywa się Simon. Jakbyście go szukali, jego nick brzmi kartofel albo ziemniak. Częściej jednak ziemniak. No. Tutaj jest jedna z moich komp, gdzie ludzie często gdzieś tam jakoś biegają i tak dalej, więc łatwo jest ich wykatrupić. Gdzie on... O! Nigin! Zemszczę się na nim, bo mnie zabił. Gdzie jesteś, Niginie? Zaraz nie będziesz już. Snajpa jest dobra, tyle że słabe jest to, że ma wolne przeładowanie. Kiedy... Krzysiek, kurde, wyłącz tą grę.
Nie.
No dobra, ale...
5 minut się oglądamy.
No i snajpa jest dobra, ma wolne przeładowanie.
Tak.
Tak, i ogólnie ja najbardziej lubię strzelać z RPG. Jest to ciężka broń, która zabija wroga za jednym strzałem. A właśnie mnie jakiś gościu ciśnie z shotgunem. To można to uznać, że ciśnie. Tutaj jakiś złomok z RPG. Moi koledzy nazywają się tak: Antonio, ich niki oczywiście, Kapi i Ziemniak i ewentualnie Liczy. No, ja jestem Sniper 12. Jak widzieliście na początku odcinka. To mój pierwszy odcinek. Ogólnie dopiero zaczynam nagrywać. Nagrywałem jeszcze kiedyś z Minecrafta, ale no znudziło mi się to. Aha, filmików nie wrzuciłem do sieci. Kurczę.
No. A! Zapomniałem dodać. Score, czyli wynik resetuje się wam przy każdym dednięciu. No, zabiciu to z różnych broni. Kurde, jakiś snajper. Można uzyskać różne wyniki. No, ja ich obrzucam granatami. Teraz pewnie jakiegoś wygonię. O, jest. Kurde, mam 45 HP. Kurde, zawadziłem mój granat. Było blisko. No, dzisiaj dość słabo mi idzie, najlepiej gram w sojuszu z kolegami. Jezu. Tak, ogólnie wtedy najwięcej expa zdobywam. I w ogóle najlepiej gram. O, to jest nasza srabaza. Ludzie często siedzą tu na górze. Też tam lubię stać. Można tam wejść w ten oto sposób. Przytrzymując spację. O, zemsta. Dziękuję. Peach. Brzoskwinia! Giń, brzoskwinio. Brzoskwinia atakuje z flanki. Tej. Dobra, tej zjem jeszcze peach. Lola, ale mi laguje dzisiaj. Aż mnie usiłuje pewnie zejść od domu. O, właśnie snajperka. To jest słabe miejsce do celowania tutaj, gdyż snajpera łatwo załatwić. No. Ogólnie tam jakiś gościu się kręci, mam zamiar go zdjąć. Też przez drzewo ciężko się zabija. Nie, lecę na front. Aha, za spadanie nie, skakanie i spadanie nie odejmuje punktów życia. Jakbyś zeskoczył... O, właśnie, przypomniało mi się coś. Co na tym serwerze się nie da?
A, właśnie, możesz jednocześnie biec i... Kurczę, sam się zabiję. Możesz jednocześnie biec i... O, jeszcze kogoś zabiję. Ten. I jednocześnie biec i strzelać, przyciskając prawy przycisk myszy. Na touchpadzie tak samo. Ja osobiście preferuję... Kurde, jak ktoś mnie ze snajperem nawala. Ja osobiście preferuję bardziej mysz, ale jak ktoś woli, może też grać w to touchpadem. Touchpadem też się oczywiście przydaje umieć. Kurde. Coś bardzo słabo dzisiaj mi idzie. I mówcie, z jakich gier mam nagrywać odcinki, gdyż sam nie jestem pewien. Czasami na PlayStation będę nagrywać, czasami tutaj właśnie na komputerze. Na komputerze mi idzie najsłabiej, najczęściej gram na PlayStation w Assassin's Creed, ale nie za bardzo mogę nagrywać. Och, jakiś snajper. Killer. Is dead now. Dobra, cisnę na tego gościa, co się tam kręci. I on na mnie ciśnie. Ach, jakiś tam na górze jeszcze ciśnie. Ale ich zdejmę. No, ogólnie jeśli chodzi o to, że jestem 30, no to mój najsłabszy wynik zajął 30 miejsce. Mój najlepszy wynik zajął miejsce, nie wiem, chyba 10. Już tak. O, snajper, właśnie ktoś zrobił tego snajpera. O, tylko trafiłem kolejnego gościa. Double kill, dwóch jeden. Kurde, strzałem. Najfajniej wygląda, kiedy zastrzelisz gościa w locie. I gość się przewraca w locie. Tak, sobie fajnie. No. W odcinkach staram się nie przeklinać, gdyż jest tutaj mój młodszy brat i on... Aha, i... No, No dzisiaj muszę już kończyć.
Okej.
Następny odcinek postaram nakręcić się w przyszły wtorek.
Tylko szybko też, tylko szybko też sobie.
Już tu odpalę granatki.
Daj tylko jeszcze minutkę.
Dobra, właśnie minutkę jeszcze daj. No to mamy jeszcze minutę. Potem o, właśnie. No, ogólnie chciałbym, teraz zaczynam się kąpić. Dobra, no to cześć, pa wszystkim.
Tylko minutkę.